Kupiliśmy zestaw narzędzi. Podobno tysiącelementowy. Zestaw jest w takiej oto walizeczce na kółkach i z rozkładaną rączką. To na plus. Po otwarciu robi się dziwnie. W pierwszej kolejności bowiem widzimy takie oto rękawiczki, bardziej kabaretki, bo takie siateczkowe. Do tego rozmiarem sugerujące, że mamy do czynienia z zestawem mały mechanik. Narzędzia umiejscowiono w wytłoczkach z tworzywa. Czy jest ich tysiąc? Jeśli się nie pomyliłem, jest tego sto pięćdziesiąt jeden sztuk. To gdzie pozostałe osiemset czterdzieści dziewięć? Otóż płacisz dwieście sześćdziesiąt cztery złote za kilkaset trytytek i dziesiątki wkrętów. Cóż, jak mówi polski klasyk filmowy, sztuka jest sztuka. Nie wyrzucimy tego, popróbujemy, czy narzędzia nadają się do czegokolwiek i wrócimy do tego zestawu za jakiś czas. A na razie umieścimy to tak gdzieś tu.